Hasłem przewodnim firmy Sovrana jest pralnictwo dla profesjonalistów. Dążymy do tego, aby wspierać i pomagać rozwijać biznesy pralnicze w całej Polsce poprzez nasze doświadczenie i wiedzę, oferując detergenty, technologię, sprzęt pralniczy czy nawet gotowe koncepty pralnicze.
Główną ideą Fundacji Polskie Pralnie na najbliższe lata jest edukacja właścicieli i pracowników pralni. Pralnie chemiczne oraz wodne pralnie rzemieślnicze do tej pory nie miały możliwości uczestnictwa w szkoleniach, warsztatach i konferencjach, w których głównym tematem były edukacja i nabywanie cennego doświadczenia. Dlatego Fundacja Polskie Pralnie od początku roku zorganizowała już trzy szkolenia w różnych częściach Polski i dziś jesteśmy na jednym z tych szkoleń w firmie Sovrana. Na warsztatach mamy sześćdziesięciu uczestników z całej Polski. Niektórzy przyjechali ponad sześćset kilometrów tylko dlatego, że chcą się uczyć i rozwijać oraz budować pozytywny wizerunek rodzinnych pralni, w których najczęściej pracują całe rodziny. Mamy nadzieję, że warsztaty szkoleniowe pogłębią wiedzę uczestników. Jako fundacja pragniemy zorganizować takie szkolenia cyklicznie i mamy nadzieję, że kolejne będą cieszyły się równie dużym zainteresowaniem. Bardzo dziękujemy firmie Sovrana za możliwość zorganizowania warsztatów oraz za udzieloną wiedzę i wsparcie.